To nawet już musiałem się prosić, żeby mi zaproszenie dali.
A powiedz mi, to jest ma szansę, że
Galerii Dolnośląskiej Biblioteki Publicznej imienia Tadeusza Mikulskiego w imieniu swoim oraz dyrekcji biblioteki. Proszę Państwa, dzisiaj gościmy na naszej wystawie artystkę, która już nie pierwszy raz jest u nas, pani Maria Kociumbas. Pani Maria dzisiaj prezentuje temat, który jest tematem trochę mokrym. Temat się nazywa Oblicza wody. I te oblicza wody w tych ekspresjonistycznych pracach yy, myślę, że dostrzegamy. Ja dostrzegam, autorka chyba najbardziej dostrzega, ale myślę, że wszyscy Państwo, jak zaczniecie się wgłębiać w te przenikliwe, głębokie treści w każdej kompozycji, bo każda praca, które one są tutaj jest pokazane w całości, jedna obok drugiej, ale każda z nich jakby indywidualnie również stanowi własną, niesamowitą, przemyślaną kompozycję, w której ekspresjonizm nadany tutaj pędzlem, farbą powoduje to przenikanie tej treści magicznej właśnie wody, tego nasycenia, tego płynięcia. Oprócz tego muzyka ma nam dzisiaj również trochę taką falę zagrać, abyście Państwo mogli się lepiej wczuć w magię oglądania i podziwiania tych prac.
Wiem, że nie jest łatwo znaleźć w piątek po południu czas, także bardzo się cieszę, że dla mnie ten tą chwilę znaleźliście. No i <clears throat> też dziękuję bardzo Rafałowi, który przygotowywał ze mną wszystkie sprawy związane z wernisażem i jeszcze raz gości mnie w swojej galerii pod plafonem. Także dziękuję Ci bardzo. Rzeczywiście podjęłam temat wody. Wydawał się bardzo piękny i, i taki poetycki, ale w materii plastycznej dosyć trudny, żeby nie popaść w jakieś banalne, już opatrzone sytuacje. To trochę trwało, zanim znalazłam jakiś język plastyczny, który odda moją osobę w tym temacie. I rzeczywiście, podejmując ten temat, byłam i zainspirowana samą wodą, która no, jest cząstką mnie, jestem wielką wielbicielką tego żywiołu, ale też twórczość innych artystów. No, szczególnie poezja Adama Zagajewskiego, którego, który, do którego zachęcam Państwa. Niesamowite też inspirację różnymi postaciami wody, pejzażem, gdzie ten element występuje. Ta poezja troszeczkę mnie poniosła na, wod- na te wody i może tutaj troszeczkę Państwo też odnajdą tej, tego, tego, tego elementu poetyckiego. Tak jak piszę w tych moim krótkim tekście, woda jest wszechobecnym żywiołem, jest bardzo tajemnicza, bo w sumie nie ma kształtu, nie ma koloru, więc jest taka nieuchwytna. Można ją tylko zatrzymać w jakimś naczyniu, gdzieś stawić jej granice, ona zawsze będzie szukała jakiejś szczelinki. No a oczywiście stała się też podstawą teorii filozoficznych. Już Grecy starożytni dociekali, że woda ma w sobie tą, tą ta tajemnicę prażycia, a co udowodniała już przez wieki nauka nowożytna. Chwila dla fotoreporterów. <laughs> Witam, proszę Państwa. Też właśnie jedna